Dokładnie tak. Złoty czempion w kategorii bram garażowych, który został przyznany marce Wiśniowski, to dla nas ogromne wyróżnienie. Ale nie ukrywam, że trochę się spodziewaliśmy, dlatego że w świadomości polskich konsumentów zwłaszcza marka Wiśniowski to numer jeden, jeżeli chodzi o kategorię bram garażowych. I jesteśmy najczęściej wybieraną i sprzedawaną bramą garażową automatyczną na rynku polskim. I dlatego właśnie rościliśmy sobie prawo do tego, żeby ogłosić dziś 18 września Międzynarodowym Dniem Bramy Garażowej. Może zacznę od początku, czyli pierwsza brama automatyczna, czyli rok 1989 i wyprodukowana przez naszego właściciela i założyciela firmy, pana Andrzeja Wiśniowskiego. I ten produkt przez te 35 ostatnich lat był rozwijany, dochodziły do niego innowacje, czyli najpierw produkt w kategorii Smart, Smart Connected, w roku 2024 to brama garażowa Smart w standardzie na naszej już własnej aplikacji autorskiej Wiśniowski Connected, czyli pierwsze to jest cały czas rozwój. Przez te 35 lat my ten produkt rozwijamy. Drugie to niewątpliwie takie odpowiedź na potrzeby klienta, bo nasze bramy garażowe to nie tylko bramy nowoczesne, ale to bramy bezpieczne, o czym dzisiaj rozmawialiśmy, czyli nasze zabezpieczenia RC2 w bramach garażowych, ale to także personalizacja. Jak mogą się Państwo rozejrzeć, to my odpowiadamy na gust i potrzeby różne naszych klientów i możemy wyprodukować bramę w bardzo różnym kolorze. Możemy dopasować design, wzór bramy garażowej do drzwi czy do stolarki w całym domu. Możemy schować bramę w elewacji domu dzięki naszej bramie elewacyjnej. Czyli to też ta różnorodność i bogata oferta. Tak, bezpieczeństwo jest dla nas podstawowe. I to bezpieczeństwo w zarządzaniu produktem, w samej produkcji, ale też już samego końcowego produktu, który trafia do naszego klienta ostatecznego. A i zapytał Pan, ile osób pracowało nad aplikacją Wiśniowski Connected i nad tym usprawnieniem. To był mały zespół. Nie chcę się pomylić, ale myślę, że to było gdzieś 3 do 5 osób, które pracowały nad tymi rozwiązaniami Smart. Szczegółów niestety nie znam, ale znam szczegóły, jeżeli chodzi o przygotowanie komunikacji do całej kampanii Wiśniowski Connected, którą rozpoczęliśmy nie tylko na rynku polskim, ale tą aplikację mamy dostępną w 14 językach i dostępną właśnie też w innych krajach, gdzie informujemy o niej. Można powiedzieć, że firma ma 35 lat i nasze produkty można znaleźć i kupić w 35 krajach, do których je eksportujemy. Są to takie kraje, z którymi już długo pracujemy i gdzie tych produktów naszych jest zdecydowanie więcej, gdzie punktów naszych dystrybucji jest więcej. To jest rynek niemiecki, rynek francuski, rynek włoski, czeski, słowacki. Ale to też są takie młode rynki, gdzie dopiero je badamy, próbujemy, rozpoznajemy. To jest rynek Stanów Zjednoczonych właśnie z bramami garażowymi, Wielka Brytania czy Irlandia. To jest dobre pytanie, które Pan zadał, bo na początku nasuwa się odpowiedź, że zdecydowanie na rynkach zagranicznych, tak? A ja muszę powiedzieć, że podobny poziom trudności jest na rynku polskim, gdzie my jako marka Wiśniowski bronimy pozycji lidera. Ciągle jesteśmy, można powiedzieć, konkurencja dąży do tego, żeby nam to podium odebrać. Więc tutaj trzeba wielu starań do tego, żeby tą pozycję lidera utrzymać, do tego, żeby utrzymać zaufanie klienta ostatecznego, bo to najłatwiej jest stracić, a kiedy stracimy to zaufanie klienta ostatecznego, to przekłada się oczywiście na spadek sprzedaży. Jeśli chodzi o te rynki zagraniczne, to ważne jest poznanie tego rynku, specyfiki tego rynku, konkurencji i trudność jest w zasobach. Nie jesteśmy tutaj, pracujemy z siedziby naszej firmy, która jest w Wielogłowach, a wdrażamy strategię na rynkach eksportowych w Niemczech, we Włoszech. Nie jesteśmy tam na miejscu. I to jest największą trudnością. Tak, no przede wszystkim to jest właśnie aplikacja Wiśniowski Connected. Dzisiaj Państwo zobaczyli ją w pełnej krasie, czyli to jest aplikacja, która spina wszystkie nasze produkty, czyli bramy, okna, drzwi, rolety. I to już jest duże udogodnienie dla naszych klientów ostatecznych, bo dodaliśmy ostatnio właśnie bramę wjazdową, czyli już nie tylko ta stolarka otworowa, już nie tylko dom zarządzany w technologii smart za pomocą Wiśniowski Connected, ale to również to otwarcie posesji, czyli ta brama wjazdowa do domu, która również jest sterowana z tej aplikacji. Niedawno wprowadziliśmy do naszej oferty drzwi Pirouette. To są drzwi na zawiasie pivotowym, które możemy bardzo ładnie wyeksponować w bryle budynku, nowoczesnego, dużego budynku. Cały czas udoskonalamy naszą gamę produktową i w zależności od kraju to tak to nasze portfolio produktowe rozwijamy. Nasze młode dziecko to też ogrodzenia aluminiowe. Marka Wiśniowski kojarzy się wszystkim ze stalą, że produkujemy w stali, mamy ogrodzenia stalowe, jesteśmy numerem 1 w kategorii ogrodzeń stalowych w Polsce. Poza bramą garażową jesteśmy również numerem 1 w kategorii ogrodzeń stalowych, a na koniec 2024 roku wprowadziliśmy ogrodzenia aluminiowe, właśnie odpowiadając na potrzeby naszych klientów, którzy potrzebowali takiego nowoczesnego wzornictwa, bardzo modernistycznego, minimalistycznych wzorów, których wcześniej marka nie miała w swojej ofercie.
No, mogę zacząć w ten sposób, kto jak nie my, prawda? Jesteśmy liderem w produkcji bram garażowych w Polsce od wielu, wielu lat. Nasza tradycja sięga 1989 roku, kiedy to została wyprodukowana pierwsza brama garażowa marki Wiśniowski. No więc to i super pomysł, ale i też taka nasza trochę powinność, że jak ma się mówić o bramie garażowej w Polsce, to powinno się mówić o bramie garażowej Wiśniowski. No, wyzwaniem na pewno jest adaptacja nowych technologii do rozwiązań, które dana marka czy dany producent produkują, no bo to jest świat bardzo szybkich zmian. I jeżeli skupimy się na twardych wyrobach, takich jak brama garażowa, brama ogrodzeniowa, stolarka okienna czy drzwi, no to tutaj inżynieria jest trochę inna niż w przypadku technologii inteligentnych, która bardziej dotyka informatyzacji, tego smart home'u i tego typu myślenia, więc jakby adaptacja tych nowych technologii, tego smart home'u, tego świata trochę informatycznego z tym światem mocno inżynierskim na pewno jest dla każdego wyzwaniem i było również dla nas wyzwaniem, ponieważ szukaliśmy swojego rozwiązania, które nie tyle zaspokoi nasze potrzeby, co przede wszystkim potrzeby rynku i potrzeby klientów, a także naszych instalatorów, tak, którzy są przyzwyczajeni do montowania i instalowania stolarki, a nie w smart home'u czy instalacji elektronicznych czy elektrycznych. I to było dla nas największym wyzwaniem i wydaje mi się, że dzisiaj możemy powiedzieć, że udało nam się je spełnić, bo mamy w naszej ofercie produkty w zasadzie z każdej gamy produktowej, czyli bramy garażowe, ogrodzenia, stolarka drzwiowa i stolarka okienna, które są dostępne w standardzie z wyposażeniem pozwalającym na sterowanie tymi produktami z aplikacji mobilnej bez żadnych dodatkowych instalacji, okablowania czy centrali sterujących. Te produkty po prostu same w sobie, tak jak wyjeżdżają z naszej fabryki, w swoim DNA mają możliwość sterowania smart właśnie z naszej autorskiej aplikacji Wiśniowski Connected, którą również dzisiaj mieli Państwo okazję prezentację której zobaczyć. To jest proces, który trwa w zasadzie od pierwszego momentu zetknięcia się osób związanych z rozwojem produktu, mojego zespołu, z technologiami inteligentnymi, ze smart home'em. My od samego początku mocno śledziliśmy ten trend, w jakim kierunku on się rozwija. Oczywiście nie rzucaliśmy się na niego pełną parą, powiedzmy sobie, żeby wypuścić jakiekolwiek rozwiązanie. Chcieliśmy, aby rozwiązanie, które zaprojektujemy i przekażemy w ręce naszych klientów, będzie rozwiązaniem dla nich przyjaznym, nie będzie skomplikowanym, będzie prostym, intuicyjnym, również dla naszych instalatorów. Więc Ten proces trwa już na pewno 10, jak nie więcej lat, bo po drodze różne rozwiązania dotykaliśmy i różnymi rozwiązaniami się inspirowaliśmy. No ale taki stricte proces, powiedzmy sobie, wdrożenia od momentu zdeklarowania tego, co chcemy i do czego chcemy dążyć i jakich partnerów w tym chcemy wybrać do tego wspólnego projektu, no to na pewno trwało około 2 lat. Znaczy, jeżeli mówimy o produktach marki Wiśniowski, to tak, oczywiście wszystkie produkty są wykonywane zgodnie z wszystkimi obowiązującymi normami dotyczącymi bezpieczeństwa i to są nie tylko normy finalne, dotyczące finalnego produktu, jego certyfikacji, dopuszczenia do sprzedaży, co też w sposób, w jaki one są produkowane. One są po prostu produkowane również w bezpieczny sposób. U nas w zakładach przestrzega się wszelkich norm bezpieczeństwa, więc ten produkt od początku do końca, czyli od etapu produkcji do etapu użytkowania przez klienta końcowego jest bezpieczny i spełnia wszystkie dotyczące tego produktu normy. No oprócz tego oczywiście rozwiązania smart również podlegają pewnym określonym normom bezpieczeństwa, takim nawet jak bankowość internetowa, tak? To jest wszystko cyfryzacja, to są wszystko inteligentne rozwiązania, które podlegają normom cyberbezpieczeństwa i tu bez wątpienia nasze rozwiązania również wpisują się w te trendy. Znaczy, tu nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Tu na pewno trzeba być czujnym i trzeba być na bieżąco, nie można popadać w własną strefę komfortu i samozachwyt, że jesteśmy wielcy, wspaniali, robimy świetne produkty. Trzeba cały czas jakby karmić się dużą dawką pokory, żeby odkrywać coraz to nowe rozwiązania i szukać ich również w innych branżach. Bo to nie jest tak, że to, co dzisiaj mamy w branży stolarki, to jest koniec, tak? Możemy korzystać z branży Euro RTV, możemy korzystać z branży samochodowej. Naprawdę miejsc do czerpania inspiracji jest bardzo dużo, no ale finalnie to jednak dobrze zdefiniowany projekt i oczekiwania są istotne do tego, żeby potem nie przepracować 2 lat i skończyć coś, i wypuścić coś, co skończy się klapą, więc przede wszystkim dużo pracy, dobrego planowania, umiejętności określenia oczekiwań rynku w aspekcie naszego produktu, niekoniecznie z innej branży, jak technologię przenosimy, oraz tego, żeby mieć odpowiednich ludzi, którzy taki projekt przeprowadzą. I trochę szczęścia też, bo jednak, tak jak Pan powiedział, te technologie rozwijają się bardzo szybko, więc w procesie wdrażania jakiejś technologii może powstać jakaś inna. I tutaj też trzeba umieć sobie powiedzieć w pewnym momencie stop, musimy coś zatrzymać, bo to już nie jest fajne, to będzie przestarzałe, jak skończymy, więc trzeba się wrócić do początku. I tu znowu trochę pokory i zaczynamy od nowa. Czy przede wszystkim to, co chcieliśmy osiągnąć w rozwiązaniu, które wypuszczamy, to była prostota. Czyli to było połączenie tych nowych technologii z ogromną prostotą użytkowania instalacji. Czyli dzisiaj instalator marki Wiśniowski, jadąc na instalację do klienta ostatecznego, on w zasadzie instaluje tą bramę tak jak każdą do tej pory. On nie musi znać się w świecie technologii inteligentnych, ani nawet specjalnie na elektronice. On instaluje to jak każdy standardowy produkt.
Dopiero zainteresowany klient, który posiada smartfon, a w zasadzie można powiedzieć, że 90 parę procent naszych klientów go posiada, może sam rozpocząć proces jakby parowania naszej aplikacji z tym urządzeniem w zupełnie bezpieczny sposób, tak jak to dzisiaj było zaprezentowane. Więc przede wszystkim ta prostota, żeby ludzie chcieli tego używać. No a potem jak już zaczną tego używać, no to mogą weryfikować, czy zamknęli dom nie będąc w nim, mogą otworzyć komuś zdalnie dom, mogą jednym przyciskiem wywołać jakąś akcję, która ułatwi dostęp do tego domu lub zamknie ten dom w momencie, kiedy wszyscy domownicy chcą iść spać. Kontrola samego dostępu do domu gdzieś z dalekiej odległości, gdzie, nie wiem, kurierzy nas odwiedzają na przykład w ciągu dnia, gdzie większość z nas jest w pracy. Możemy też odpowiednie schematy zastosować, aby oni mogli tą paczkę bezpiecznie zostawić. Lub na przykład udzielać dostępu komuś na krótki okres czasu lub na jeden, dwa razy. Możemy sobie wyobrazić sytuację, w której mamy panią gosposię, która tam pomaga nam sprzątać w domu i chcemy jej udzielać kontrolowanego dostępu do tego domu. Też możemy zrobić to przez aplikację, niekoniecznie dając jej klucze, które może zgubić. Pracujemy również nad rozwiązaniami, które pozwolą na sterowanie głosowe, pozwolą na sterowanie chociażby z zyskającego na popularności Android Auto, czyli już bezpośrednio z ekranu samochodu. Będziemy rozwijać o kolejne produkty. Już w najbliższym czasie wejdą do sprzedaży specjalne moduły, które pozwolą również adaptować tą technologię do istniejących rozwiązań. Oczywiście nie będzie tam pełnej funkcjonalności jak w produkcie, który tą technologię ma w swoim DNA, ale w pewien sposób pewne możliwości będą dostępne. No i dalej będziemy rozwijać ten produkt o kolejne funkcjonalności i kolejne możliwości w ślad za tym, jak będzie się rozwijał świat smart home. Samo zadowolenie jest złudne. To ja bym życzył sobie oczywiście sukcesów, do których dojdziemy w zaplanowany sposób, bez zbędnych niespodzianek, które czasem są kosztowne. I przede wszystkim dalej dobrych pomysłów, których nam nie brakuje, żeby ich nie brakło. Bo jeżeli ich nie braknie, to dzisiaj z zespołem, którym dysponuje marka Wiśniowski, na pewno jesteśmy w stanie wiele z tych pomysłów zrealizować i wdrożyć w życie.